Większość naszych decyzji związana jest pośrednio lub bezpośrednio z lokalizacją w przestrzeni. Planujemy przebieg nowych dróg, sposób zagospodarowania miast, nowe obszary chronione, nową lokalizację fabryki, sklepu czy banku. Sprzedajemy lub kupujemy nieruchomości, używamy systemów nawigacyjnych spacerując, biegając, jeżdżąc na rowerze, samochodem, a także pływając i latając. Informacja przestrzenna potrzebna jest w czasie ratowania życia i zdrowia, w szacowaniu strat po powodzi, w analizie ryzyka ubezpieczeniowego, w analizie zmian klimatycznych i prognozach pogody oraz w zapewnieniu bezpieczeństwa publicznego i obronności. Do tego wszystkiego potrzebujemy narzędzi geodezyjnych i geoinformatycznych, od instrumentów pomiarowych, w jakie wyposażymy satelity, samoloty i drony, poprzez klasyczne instrumenty geodezyjne, aż po zaawansowane oprogramowanie analityczne. Liczba tych narzędzi jest coraz większa. Problemem nie jest już dostęp do najnowszych technologii, ale zapewnienie ich jakości, dobór, testowanie i konfigurowanie w innowacyjny sposób. Centrum Analiz Geoprzestrzennych i Satelitarnych CENAGIS to przedsięwzięcie wychodzące naprzeciw tym potrzebom. W ramach realizacji projektu utworzono nowe laboratoria. Laboratorium kalibracji skanerów laserowych i kamer cyfrowych. Laboratorium wzorcowania parametrów dalmierzy optoelektronicznych. Laboratorium testowania odbiorników G N S S. Laboratorium testowania aplikacji lokalizacyjnych i nawigacyjnych. Laboratorium przetwarzania i integracji wielosensorowych danych lotniczych i satelitarnych oraz wieloźródłowych danych geoprzestrzennych. Zmodernizowano także laboratoria funkcjonujące wcześniej w ramach Obserwatorium Astronomiczno-Geodezyjnego, Laboratorium Grawimetryczne oraz Centrum Analiz G N S S. Zapraszamy Państwa w podróż do naszych nowoczesnych laboratoriów CENAGIS w Józefosławiu.
Witam Państwa w laboratorium kalibracji skanerów i kamer cyfrowych. Chciałbym teraz Państwu pokrótce opowiedzieć o jednym i unikatowym jednocześnie w skali Polski systemie do kalibracji systemów aktywnych, ale wielkogabarytowych, bazujących na standardach V D I i V D E. Są to standardy stosowane w pomiarach i w kalibracji według standardów metrologicznych stosowanych przez Niemieckie Towarzystwo Metrologiczne.
System, jak Państwo widzicie, składa się z dwóch komponentów. Ze statywu kolumnowego oraz ramienia, na którym montujemy między innymi dwie kule pozwalające na badanie, kalibrację odległości, czyli pomiar długości, wzornik płaskości oraz wzornik stosowany do analizy próby, czyli analizy pomiaru głowicy, czyli pomiaru odległości przy wykorzystywaniu systemu pomiarowego. Ale nie tylko ten system służy do kalibracji tego typu urządzeń. Jak Państwo tutaj widzicie, w otoczeniu całego laboratorium mamy rozmieszczone różnego rodzaju znaki. Klasyczne czarno-białe szachownice stosowane przy kalibracji skanerów laserowych. Kodowane sygnały bazujące na rozwiązaniu ArUco oraz coś, co jest, co jest innowacyjne, a mianowicie bazując na różnego rodzaju sygnałach, tarczach płaskich, kulach oraz e, precyzyjnych pryzmatach pomiarowych, my możemy rozmieścić w otoczeniu tego pola w osiemdziesięciu różnych miejscach punkty pomiarowe pomierzone wysokorozdzielczym urządzeniem bazującym na laser trackerze firmy A P I, dzięki czemu nasze rozwiązanie jest skalowalne do określonego zastosowania. Możemy dzięki temu kalibrować klasyczne systemy tak zwane stacjonarne, bazujące na skanerach naziemnych, ale również możemy wykonywać kalibrację systemów aktywnych, na przykład zamontowanych na samochodach. Jeżeli mówimy również o analizie i kalibracji systemów pomiarowych, mamy również szynę, szynę pomiarową opartą na rozwiązaniu Bosch Retrox, umożliwiającą dowolny pomiar, dowolny ruch na zamontowanym wózku nie tylko samego sprzętu, instrumentów, ale również sygnałów, dzięki czemu wprowadzając w ruch ten system pomiarowy możemy z dowolną prędkością i przyspieszeniem do dziewięciu metrów na sekundę kwadrat rozpędzać dowolny system pomiarowy. Jeżeli natomiast mówimy o systemach pasywnych, mamy tutaj klasyczne pole fotogrametryczne, bazujące na kodowanych sygnałach w postaci czarno-białych okręgów, jak również kodowanych znaków bazujących na rozwiązaniu ArUco, dzięki czemu możemy wykonywać pełną kalibrację geometryczną kamer niemetrycznych stosowanych w fotogrametrii niskiego zasięgu, stosowanych na dronach, ale również możemy wykonywać kalibrację radiometryczną. W tym celu wykorzystujemy między innymi kolorymetry, mamy wzorniki bieli, ale jak Państwo zobaczycie również na przedstawionych tutaj po prawej stronie monitorach możemy wyświetlać dowolną teksturę, dowolne wzorniki barw i dzięki zastosowaniu dwóch monitorów możemy nie tylko kalibrować barwę, ale dodatkowo również analizować jakość geometryczną i wyznaczyć podstawowe parametry kalibracji. Znajdujemy się obecnie w laboratorium będącym jednocześnie studium fotograficznym, wyposażonym w wysokiej klasy lampę firmy Profoto D dwa.
Dzięki czemu możemy wykonywać pomiary, klasyczne pomiary fotogrametryczne lub pomiary bazujące na optycznych sensorach pomiarowych. Ale nie tylko w skład tego laboratorium wchodzi również namiot bezcieniowy, pozwalający na bardzo dobre zarządzanie światłem i pracą z tym światłem oraz znajdującą się po mojej prawej stronie matę grzewczą, fragment grzewczy, który umożliwia podgrzewanie fragmentu ściany, badanie przy pomocy tego między innymi stabilności wartości elementów orientacji wewnętrznej kamer w przypadku zmiany wartości temperatury, jak również kalibracji aktywnych systemów pomiarowych.
Laboratorium kalibracji skanerów laserowych i kamer cyfrowych przeznaczone jest do użytkowania przez firmy. Pierwsze testy wykonały firmy Smart Factor i Skala trzy D.
Mobilne systemy pomiarowe wymagają przeprowadzenia procedury kalibracyjnej. W tym celu konieczne jest posiadanie odpowiedniego pola kalibracyjnego. I takie pole możemy właśnie znaleźć w tym centrum.
Jesteśmy na poziomie minus dwa w najstabilniejszym sejsmicznie miejscu obserwatorium i tutaj mamy pokój, w którym znajduje się jeden z niewielu w Polsce grawimetrów sprężynowych pływowych, a obok niego stacja sejsmiczna w sieci Państwowego Instytutu Geologicznego. Drugie z pomieszczeń laboratorium grawimetrycznego na poziomie minus dwa zajmuje już z wieloletnią historią słup do pomiarów grawimetrycznych, jeden z dwóch w Polsce punktów Międzynarodowego Grawimetrycznego Układu Odniesienia, czyli zestawu punktów, które definiują jednostkę przyspieszenia ziemskiego na terenie całego świata. Szanowni Państwo, jesteśmy w laboratorium grawimetrycznym na poziomie minus jeden. To jest laboratorium desygnowane i dla grawimetrii absolutnej, i dla grawimetrów względnych. Tutaj widzicie Państwo postument i dwa grawimetry, które są obecnie w trakcie przygotowania się do pomiarów.
Witam Państwa w laboratorium testowania odbiorników G N S S. W naszym laboratorium mamy do dyspozycji najwyższej jakości symulator sygnałów satelitarnych Spirent. Pozwala nam e, na generowanie wszystkich dostępnych sygnałów satelitarnych dla wszystkich aktualnych e, konstelacji, nie tylko G P S, ale również Galileo, GLONASS czy też e, Beidou. E, mamy również możliwość e, tutaj dostępu do różnej jakości odbiorników, które pozwalają nam na testowanie, weryfikację i kalibrację.
Witam Państwa w laboratorium testowania aplikacji nawigacyjnej, jednym z dwóch laboratoriów w Centrum CENAGIS. W tym przypadku widzicie Państwo testowanie aplikacji dla szybowników. Badamy tutaj percepcję i to, jak konstruować aplikację, aby w odpowiedni sposób nie zakłócać, no w tym przypadku lotu, a jednocześnie obserwować system nawigacyjny.
W naszym laboratorium testować możemy różne rodzaje aplikacji nawigacyjnych, od nawigacji lotniczej po nawigację wewnątrz budynku.
Do określania pozycji mamy bogaty zestaw urządzeń, symulator G N S S, pole testowe wykorzystujące urządzenia Wi-Fi, nadajniki Bluetooth. Mamy system referencyjny, który w bardzo precyzyjny sposób lokalizuje wewnątrz budynku, wykorzystując technologię ultra wideband. Realizując nasze aplikacje testowe, wykorzystujemy technologię wirtualnej, rozszerzonej i mieszanej rzeczywistości. Dzięki temu jesteśmy w stanie symulować ruch, zachowanie użytkownika w wirtualnym świecie, w efekcie czego możemy realizować badania percepcji przestrzeni w celu doskonalenia aplikacji nawigacyjnych. Technologie te, znane ze świata gier, są bardzo wymagające obliczeniowo. Tę moc dają nam stacje graficzne i nasze serwery obliczeniowe CENAGIS, na których zainstalowane są bardzo wydajne karty graficzne.
Dziękujemy Państwu za wspólną podróż po laboratoriach CENAGIS i zapraszamy do współpracy.